Wieś w Starków w gminie Kłodzko pokazuje miejscowe boisko i świetlicę, która się właśnie jest w trakcie budowy. Gospodarz wsi, sołtys, pan Kaźmierczak, dzięki jego staraniom właśnie powstaje nowa świetlica. Takiej świetlicy jeszcze we wsi nie było. Obok świetlicy od dawna już tutaj było przedtem wybudowane miejsce, gdzie są takie domki, zadaszenia. Tutaj się ludzie zbierają podczas meczów, podczas uroczystości różnego rodzaju, jakie we wsi są organizowane. Jest miejsce przyjemne, gdzie sobie ludzie grillują, rozmawiają i tutaj jest otoczenie tego miejsca. Bardzo ładna wieś, zresztą moja rodzinna wieś. Jestem z niej dumny i z tego, że gospodarz wsi pomyślał o tym, żeby ludzie mieli tutaj rozrywkę, żeby się przyjemniej żyło. Wieś czysta, zadbana. No i jeszcze raz pokazuję powstającą, budującą się świetlicę. Obok mnie znalazł się tutaj pies. <laughs> Wielkie psisko, który nie daje mi spokoju, podgryza mi rękę. Tak, chce się ze mną zaprzyjaźnić, zresztą już to zrobił. Droga przez wieś, w głębi widać kościół.